Cześć wszystkim, kolejny film produktowy Trotki. Dzisiaj do zaprezentowania mam dla Was przynęty od firmy MC Karp. Dlaczego przynęty od firmy MC Karp? Ponieważ wielu naszych klientów bardzo mocno domagało się o to, aby produkty firmy MC Karp pojawiły się w naszym sklepie i właśnie w szczególności przynęty. Więc dlatego zaczynamy od przynęt i zaraz Wam tutaj troszeczkę przybliżę, dlaczego te przynęty są tak pożądane przez wędkarzy i dlaczego warto na nie łowić. Zaczniemy od przynęt pod nazwą Pinki. Taki kształt jest już od długiego czasu, jeżeli chodzi o przynęty w Europie, to on jest już bardzo długo. Przez producentów w Polsce został wprowadzony już od jakiegoś czasu, myślę, że rok, może troszkę więcej, a przez ostatni czas naprawdę sporo firm zaczęło robić przynęty o takim kształcie. Jest on bardzo ciekawy. Różnie to producenci nazywają, tutaj akurat w MC Karpie się nazywa Pinki. Są też takie przynęty nazywane jako poczwarki, twistery, larwy, jest trochę tego. Ale co wyróżnia przynęty MC Karpia od pozostałych przynęt, takich, które możemy kupić u nas w sklepach w Polsce, to to, że są najmniejsze. Więc to można powiedzieć, że to są też przynęty takie dedykowane pod zawody i w każdym pudełeczku mamy właśnie takie fajne pinki, jak to nazywa MC Karp. Oczywiście w każdym pudełku mamy kilka kolorów i one są bardzo fajne. To jest rozmiar taki, można powiedzieć, 5, może 6 mm, coś pomiędzy. I to są naprawdę bardzo fajne, małe przynęty, takie zawodnicze. Możemy je stosować oczywiście rekreacyjnie, jak najbardziej. Dużo naszych klientów łowi na te przynęty rekreacyjnie, ale myślę, że też są to bardzo fajne przynęty na zawody. Co trzeba powiedzieć o smakach, to na pewno to, że tutaj paleta jest do wyboru jest dosyć szeroka. MC Karp cały czas wprowadza nowe smaki, z tym, że w każdym nowym smaku pozostaje przy tym samym, czyli przy miksie kolorów, nie? Że nie dostaniecie, załóżmy, orzechowego smaku tylko w żółtym kolorze, zawsze to będzie miks, akurat właśnie tutaj mam orzechowy. Więc każdy to będzie miks. Są smaki owocowe, są też rybne, na przykład tutaj mam fish mix, tutaj mam taki typowo owocowy, no ale są też pojedyncze, tak jak tutaj ten orzechowy, który Wam pokazuję, że sprecyzowany tylko pod jeden smak, ale zawsze jest to kilka kolorów w jednej paczce. Na pewno muszę jeszcze powiedzieć Wam o tym, że są to waftersy, jak mogliście zobaczyć na przebitkach na platykietce widnieje też taki napis, więc po odpowiednim dobraniu haka taka przynęta powinna delikatnie unosić się nad wodą, dzięki czemu ryba po prostu może łatwiej ją zastać, nie? No i takie przynęty zdecydowanie na naszym rynku cieszą się największą popularnością i dają też bardzo dobre efekty nad wodą. Jeżeli chodzi o dalszy, myślę, że jeżeli chodzi o pinki, to Wam to dosyć przybliżyłem i zapraszam do sprawdzenia na naszej stronie.
Możecie zobaczyć, zakupić. Nie są one drogie. W takim pudełeczku naprawdę jest sporo, sporo tych przynęt i na długi czas na pewno Wam starczą nawet przy intensywnym wędkowaniu. Kolejnymi seriami przynęt od MC Karpia są to takie typowe dumbbellsy w rozmiarze 8 mm. Tutaj tak samo, jeżeli chodzi o smaki, to jest naprawdę szeroka gama. Na naszej stronie możecie zobaczyć, staramy się cały czas na bieżąco uzupełniać te przynęty i tam na naszej stronie też macie sporo, sporo smaków do wyboru. Z tym, że już tutaj przynęty wyróżniamy na trzy rodzaje, jeżeli chodzi o ich pływalność. Jedne to są pop-upy, jedne to są zwykłe tonące i jedne to są waftersy. Akurat tutaj, jeżeli chodzi o waftersy, to mam ten słynny zapach S70. Jak ktoś zna pana Stanisława Karwackiego, prawie większość wędkarzy, przynajmniej wędkujących na feeder w Polsce, na pewno go znają, więc wiedzą, że to jest właśnie jego smak. Są to takie żółto-zielone przynęty, oczywiście cieszą się dużą popularnością i są naprawdę skuteczne. Wędkarze łowią, są zadowoleni, wracają po te przynęty ponownie. No jeżeli chodzi o te pop-upy czy tonące, wiadomo, jak chcemy w naszym łowisku podnieść nasz haczyk jeszcze wyżej niż wafters, załóżmy 2-3 cm, to bierzemy sobie właśnie takie fajne pop-upy. One są naprawdę bardzo wyporne, te przynęty też są wytrzymałe, długo, długo mogą leżeć w wodzie, czy tak samo te tonące, to już wedle waszego wyboru. Są to naprawdę bardzo fajne przynęty, mają dosyć wyraziste kolory i bardzo intensywny zapach. Myślę, że jeżeli chodzi o przynęty MC Karpia, to tyle. Jeżeli chcecie sprawdzić, zapraszam na naszą stronę, oczywiście linki będą w opisie filmu. I nad wodę i sprawdźcie i dajcie znać później nam, jak Wam te przynęty się sprawują. Dzięki za obejrzenie, na razie.